Po kilku próbach i dwóch poronieniach dzięki klinice leczenia niepłodności urodziło się jej pierwsze dziecko. Dzisiaj rozpoczyna się pierwsza próba dla dziecka numer dwa, rozpoczynająca się od pobrania komórek jajowych. Mąż Leli zazwyczaj ją towarzyszy na wszystkich wizytach, ale z przyczyn służbowych jest to niemożliwe. Dlatego Lela wzięła próbkę nasienia w specjalnym pojemniku. Nawet jeśli już zna procesy w klinice, wciąż jest to wyczerpujące. Prawie całe swoje życie wystawiasz na widok publiczny w tej klinice. Opowiadasz bardzo wiele. Mam na myśli, że pragnienie dziecka to coś bardzo osobistego. I po prostu musisz powiedzieć obcym ludziom, proszę, pomóżcie nam, po prostu nie możemy tego zrobić. Doktor Zator zarządza kliniką wraz z żoną. Oboje mają ponad dwudziestoletnie doświadczenie w dziedzinie medycyny reprodukcyjnej. Dobrze, że przyszłaś do naszego Centrum Medycyny Rozrodu. Tak. Wspaniale. Dziś jest ważny dzień, etap, a mianowicie pobranie komórek jajowych. Tak. Nie jadłaś? Nie. Nie masz alergii? Nie. Dobrze. Empatia jest na pierwszym miejscu podczas wspólnej pracy. I to jest współpraca. Oczywiście, jest to taki przypadek, kiedy my, lekarze lub zespół, oczywiście decydujemy, jakie leczenie ma sens, ale tak naprawdę muszę zaangażować każdego pacjenta, każdą pacjentkę. Tak, możemy spełnić twoje życzenie tylko wtedy, gdy weźmiesz w nim udział, gdy zrobisz to prawidłowo. I tak naprawdę jesteśmy skuteczni tylko wtedy, gdy para prawidłowo współpracuje. Jej dziecko wzięła do siebie dobra przyjaciółka. Przygląda się, aby Lela mogła się przygotować i skoncentrować na pobieraniu komórek jajowych. To ważny moment w procesie zapłodnienia. Teraz to trochę stresujące. Więc w żadnym wypadku nie negatywne, wręcz przeciwnie. To raczej euforyczna panika. Już wiesz, czego się spodziewać z poprzedniego razu. To moment prawdy. Ponieważ teraz zostanie pokazane, czy stymulacja za pomocą zastrzyków i tabletek zadziałała, czy powstało wystarczająco dużo komórek jajowych. Dobrze, zabiorę cię za kilka minut. Dziękuję. Z przyjemnością. Myślisz o wszystkim i o niczym. My wiemy z badania U S G, że tam są, a teraz mamy nadzieję, że w każdym pęcherzyku są komórki jajowe i że są one dojrzałe i gotowe do zapłodnienia. A wszystko najbardziej interesujące zacznie się, myślę, dopiero wtedy, gdy całkowicie obudzę się ze swojej małej narkozy i usłyszę, ile nam się udało i jakie są nasze szanse.
Teraz, Lela, dostaniesz maskę tlenową. Podnieś głowę, tak. Nie uciska? Nie. Kropka, wspaniale, dobrze. A teraz po prostu dobrze zasnąć w wygodnej pozycji. Więc teraz rozpoczynam sedację, będziesz cały czas normalnie oddychać, będziesz otrzymywać tlen przez maskę, nie musisz się bać. I zaczynamy. Za chwilę poczujesz się bardzo zmęczona, a także od leków przeciwbólowych będziesz lekko zawrotna w głowie. Już jesteś zmęczona? Tak, już. Zaczynamy. Zasada pobierania komórek jajowych przypomina pobieranie krwi. Pod kontrolą U S G wprowadzamy przez pochwę do pęcherzyków jajnikowych bardzo cienką igłę i wciągamy płyn, który jest w nich zawarty. Płyn od razu trafia przez rurki do probówki laboratoryjnej, a ten płyn od razu poddawany jest ocenie przez naszych embriologów pod mikroskopem, gdzie szukają komórek jajowych. W idealnym przypadku próbujemy podciągnąć jak najwięcej pęcherzyków za pomocą jednego nakłucia. Zabieg trwa około cztery do pięciu minut i jest dla lekarza rutynowym działaniem. Zazwyczaj podczas zabiegu usuwa się pięć do piętnastu pęcherzyków. Dla Leli oznacza to stopniowe budzenie się.